Okej, witam was bardzo serdecznie po krótkiej przerwie w nieświeżynce, czyli e, takiej opowieści o gierce, która już jakiś czas temu wyszła, a dopiero teraz ze względu na tradycyjne moje opóźnienie mogę rzucić na nią okiem. Dzisiaj gramy w coś, co nazywa się Tomb Raider and the... jak to się nazywa? Guardian of Light. O! To nie jest Tomb Raider, Lara Croft i coś tam. A gram z Maku, który jest moim dyżurnym botem w grach kooperacyjnych. Ah, dobra, i my ostatnio szczęśliwie przeszliśmy, mam nadzieję, że to nie są wszystkie etapy, bo widzę, że ta gra jest krótka. W każdym razie ukończyliśmy part takie jak Spider Tomb i to wam, to wam dzisiaj pokażemy. Jest to strasznie przyjemna produkcja, w której wcielamy się, jak sama nazwa wskazuje, w Larę Croft oraz Toteka, czy jak się ten e, aztecki wojownik nazywa. Natomiast fajne jest też to, że gra wraca do korzeni serii, czyli wreszcie są to jakieś e, grobowce, a nie pierdoły. No i tutaj musimy się po prostu przedrzeć przez, no właśnie, grobowiec pająków. Co jest fajne, młody, pokażmy ludziom, e, że mamy takie bajery jak inwentarz, to znaczy, to się po polsku nazywa... A, wyleciała mi nazwa polska. Wiadomo, widzicie, o co chodzi. Zawartość naszego plecaczka. I możemy ulepszać nasze postacie, zbierając różne artefakty. Ja mam w sumie nowe. Ach, teraz poszedłem w szybkość. Mam to jak coś jak Clay Feather, który daje mi bonus do szybkości. Oczywiście są różne rodzaje broni i tak dalej. No ja jestem gotowy i możemy wyruszać. Ja jestem Larą, no a młody gra Totekiem. I jest to strasznie fajny, taki nastawiony na co-op gameplay. W ogóle mi się wydaje, że ta gra byłaby strasznie smutna, jak się gra samemu. Oczywiście dostałem ją... O, pająk. O, sorry, młody. Oczywiście nabyłem ją na Steamie, gdzie kosztowała jakieś siedem euro w promocji. Podejrzewam, że to nie jest najlepsza okazja, bo można by ją dostać chyba taniej. Okej, no i wytłukliśmy. I teraz, uwaga, przykład zagadki. Młody wyciąg... Czekaj, utłuczmy te pająki jeszcze. Młody, wyciągnij tą wajchę. Kiedy on wyciąga tę wajchę, ja mogę włączyć... O! Linkę z hakiem, po którym mój bohaterski wojownik przejdzie. I czekaj, jak teraz... Aha, no wydaj mi te włócznie. Totek z kolei możesz rzucać włóczniami, po których skakać może Lara. Więc całkiem przyjemnie. W ogóle jest taki ładny rzut z góry. Więc strasznie e, tak diablowo się to kojarzy.
To chyba miało premierę w wakacje, bo to, to jest taka dobra rzecz teraz, że Microsoft nie dba o ekskluzywy, w ogóle mało kto teraz się oprócz Sony interesuje ekskluzywami i ta gra... To jest frajer. I ta gra <laughs> skończyła na pececie. Wstawaj, nie udawaj. To oczywiście jest zażarta walka o skarby i słynny rzut, który przyspiesza poruszanie się. Czekaj, jak robimy? Ja się tutaj przerzucę liną. Z hakiszczem. Skacz, misiu. O, niewidzialne ściany. No ale cóż, to jest produkcja za trzydzieści złotych, jakby nie było. I tutaj nadrzęd... Uuu, w ostatniej chwili. Jak widzicie, rozgrywka jest niesamowicie emoc... <laughs> emocjonująca. Śmierć nie jest tutaj tragedią, na szczęście. O. Tutaj jest takie, te poziomy mają takie, mają takie fajne motywy. Tutaj jest to opuszczanie albo wydłużanie tego mostu tam na dole. I spróbujemy to zrobić w te piętnaście minut, które tutaj można niby tę misję wykonać. No, oczywiście są instrukcje czarno na białym na ekranie. Więc nie będziemy się bawić tutaj w różne bonusy, których jest pełno. Czekaj, mamy już miotacz ognia? Mamy. Te pająki będę tłukł miotaczem. Mój totecki przyjacielu. Totecki. Okej. Spadły syfy. Przypuszczam, że ta gra ma jedną wadę, jaką jest długość. No ale jest tutaj dużo tak zwanego młody. Niestety, dobierajcie sobie dobrze partnerów do rozgrywki. Jest tutaj dużo tak zwanego replayability, czyli tę grę można przechodzić kilkukrotnie, bo, kilkukrotnie, bo są sekrety, różne ciekawe achievementy, naprawdę ciekawe. Dobra, i tutaj na przykład jest pomieszczenie, w którym możemy zdobyć bonus. Nie idziemy tam, za, zasuwamy, idziemy dalej. O, tutaj jajco, które chyba nam się przyda. Tak więc dużo walki, dużo siekania. To całkiem znośne i przyjemne zagadki. To nie jest coś, co każe człowiekowi nie spać po nocach, natomiast po prostu mile się e, rozwiązuje je, bo są pomyślane e, na taki właśnie kooperacyjny sposób rozwiązania. No to co, weź tam wepchaj to jajco w ogień, aby ja to zrobię, jak na Larę przystało. Idą tutaj zwierzaki. A i jeszcze, bo to może nie omówiłem wszystkich rodzajów oręża i może to wyglądać chaotycznie. Możemy stawiać miny, które właśnie działają w ten sposób. I Totek ma jeszcze tarczę, dzięki czemu może robić takiego tanka. O, się ze zwłoki. W tył! Żyjesz?
To chyba dużo jej nie robi. Co z... I w ogóle to tak, ty masz achievement taki, żeby odbić tarczę przeciwnika, czy cios przeciwnika i go nim zabić. Dobra, idziemy gdzie? Raczej tam sobie odpuścimy, chodźmy tutaj. No i kontynuujemy opuszczanie naszego mostu, albo wydłużanie właściwie naszego mostu. No chodź, misiaczku. Todek niestety to jest taki słoń. Potrafi coś skakać, ale to nie jest Lara. Uwaga, sekrety. No i oczywiście frajer się dał złapać, jak wpadł jak gówno w kompot. Aha, mogę cię, Boże, ożywić, tak? Tylko co, <laughs> co z tego? Boogie Nights. Idziemy. To był fajny achievement, który trzeba było rozwiązać. Trzeba było, jak wdepniemy w te, w te oto pola, podnoszą się ostrza. I musieliśmy wejść, po prostu wejdź w to młody, a nie, nie, nie rób problemów. I tutaj trzeba było uaktywnić wszystkie. Taka zagadka z cyklu połącz jedną linią, o, szachownicę na przykład. Hopa. Uwaga, syfy. Okej, ostrzelam ich z M cztery, co to jest? M szesnaście, nigdy tych oręży nie odróżniałem. O, tutaj przykład jednej z zagadek. A teraz ty, słoniu, dajesz. Dobra. Tadam, i tym samym dochodzimy do końca. Jak widzicie, etapy są strasznie krótkie, chociaż kiedy my masterowaliśmy je tak na upartego, zajęło nam to dobre, no, czterdzieści minut. Ty, ty, ty. Czekaj, opuściliśmy most, czyli musimy się wrócić. Mm. Niestety. <laughs> Lara żyje gdzieś tam swoim życiem. Okej, boss pająk.
Uratuj mnie. Dobrze. No i tym samym dochodzimy do końca. Tu będzie jeszcze ostatni wielki quest. Dzięki, to jest dobra kooperacja. Pokaż, jak skaczemy, jak te kuny. To jest ulubiony motyw w takich grach. Dobra, Misiek, teraz tak. Tutaj wyżynaczka chce nas zjeść, sokowirówka. Na szczęście jest tam mechanizm, który można wyłączyć. No idź, idź, idź. Uciekaj stamtąd. Dobra, biegniemy. Yeah! Teamplay pełną gębą. No chodźże, bo też będę czekał na ciebie, czekała na ciebie. No i to był jeden etap. A ponieważ mamy jeszcze parę minut, pokażemy wam. Tak więc tu jest takie coś jak oczywiście D L C. Jedno dostałem po kupnie gry. Jest to Kane Lynch, Kane Lynch Character Pack, bardzo urocze, ponieważ pozwala nam... Kim chcesz być? To dobra, ja będę Kane'em. Rozegrać jeszcze raz to samo, wcielając się w Kane'a i Lyncha. I to wygląda uroczo, bo są takie specjalne cutscenki z nimi. Zobaczcie zresztą to i to w sumie taki akcent na pożegnanie. Niestety wypikowane są przekleństwa, ale i tak załapiecie chyba, jak to fajnie brzmi.
Where the hell are we?
The hell is this? Well, I'll be damned! Hey!
A new day has dawned, and soon night will fall on this world for the last time.
That old f took it. Lynch? What was that? What the f was that? I don't f believe it!
There has to be a way out.
Why don't you try the door?
How? The door's locked!
No niestety, jak widzieliście, drobne problemy z dźwiękiem spowodowane są sprzętem nagrywającym. No ale jest to taki fajny akcent, bo możemy sobie pograć Kane'em i Lynchem, Kane'em i Lynchem. Muszę tą dwójkę w końcu sprawdzić zresztą, jedynka mi się bardzo podobała. To absolutnie nic nie zmienia game, w gameplayu, po prostu nowe skórki do postaci są tak samo, tak samo są dostępni Kain i Raziel z serii Legacy of Kain.
Sure you know where we are?
Tyle za to, <laughs> za to, że nie, raczej nie zapłacę, chyba że nie wiem. Będzie wynosiło pięćdziesiąt groszy może. Chociaż nie, to jest wbrew moim zasadom. No i to w sumie wszystko. Dziękujemy wam serdecznie za uwagę i cześć!